Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę.
Cześć, witajcie. Dzisiaj na naszym stole po raz kolejny Yato
Tak, a jest to wkrętarka kompaktowa.
dwunastowoltowa Yato Y T osiemdziesiąt dwa dziewięćset jeden.
Zapraszamy.
Zapraszam.
Następny e, produkt e, firmy Yato, jak sama nazwa wskazuje, jest to e, wiertarko-wkrętarka.
Tak jest. Mała, bardzo kompaktowa rzeczywiście. E, dość mocna, e, bo to trzydzieści newtonów, więc jak na tak małe urządzenie e, dość sporo. E, co możemy na jej temat powiedzieć?
Do zastosowań przykładowo, e, przykładowo dla mechaników, stolarzy.
Tak jest. E, meblarzy, czy przede wszystkim do takich drobniejszych prac nie wymagających dużej mocy, a raczej e, większej precyzji.
Mhm.
E, wyposażona jest oczywiście w precyzyjny uchwyt wiertarski. E, to nasze futerko jest plastikowe na zewnątrz, w środku jest metalowe.
Tak, jeszcze w zestawie producent, jak widzicie w naszej skrzyneczce, daje także nam podstawowe bity, które możemy wykorzystywać.
Tak jest. E, oczywiście w zestawie jest akumulator dwa amperogodziny, e, który ładuje się dosyć szybko, bo ładuje się w jedną godzinę i producent deklaruje, że przy pomocy tego jednego e, w pełni naładowanego akumulatora możemy wkręcić jeden kilogram wkrętów o długości czterdziestu pięciu milimetrów.
Zgadza się. Tutaj widzicie z, z mojej prawej strony jest, mamy przygotowane kilka e, dłuższych wkrętów, a także kilka e, krótkich. E, będziemy wkręcać to w naszą e, beleczkę, w nasz kawałek belki. E, a mamy...
Tak jest. A mamy, słuchajcie, bo chcieliśmy sobie też przetestować, jaka jest różnica przy tym samym urządzeniu z wkrętami lepszymi i z wkrętami takimi typowy, typowo marketowymi.
Mhm.
Mamy wkręty S W sześć razy osiemdziesiąt i pięć razy siedemdziesiąt oraz y, marketowe jedenaście razy sto pięćdziesiąt osiem razy sto siedemdziesiąt osiem razy sto oraz dziesięć razy siedemdziesiąt. Y, czyli y, no, rozstrzał jest dosyć spory, y, zarówno wielkości, jak i bitów, bo jeden wkręt jest na kluczyk, y, dwa są y, na standardowego krzyżaka.
Mhm.
Y, oprócz tego mamy y, wkręty na torksy, więc generalnie ten rozstrzał tak jest.
Tu jest duży rozstrzał właśnie.
Regulacja mocy oczywiście we włączniku i wyposażony jest dodatkowo w światełko LEDowe oświetlające nasze miejsce pracy. To co? Myślę, czas zajrzeć do środka.
Zgadza się. Zapraszamy.
Zapraszam.
E, cała walizeczka była jeszcze zafoliowana, ale oczywiście dzieci nie mogły się doczekać, żeby nie rozpakować prezentu przed świętami, więc już żeśmy to zrobili. E, na walizce kartonik informacyjny, walizeczka czarna e, z wytłoczonym logiem Yato oraz z numerem. Zawias plastikowy, dosyć gruby. E, rączka fajna, wygodna, e, zapięcia metalowe. W środku mamy oczywiście instrukcję obsługi do urządzenia. Mamy jakieś tam startowe bity, przedłużkę, kilka wierteł, ładowarkę, ładowarkę małą, fajną, kompaktową z miejscem do powieszenia oraz samą naszą wkrętarkę. Wkrętareczka, jak widzicie, duża nie jest, stoi. Patrząc na nią od tyłu, po lewej stronie mamy uchwyt do zawieszenia przy pasie roboczym bądź przy spodniach z możliwością przełożenia również na drugą stronę. Dwa biegi, jedynka i dwójka. Sprzęgło ma dwadzieścia pozycji. Pozycja dwudziesta pierwsza to już jest wiercenie. Futerko, tak jak mówiliśmy, metalowe w środku, plastikowe na zewnątrz. Dioda oświetlająca miejsce pracy. Przełącznik lewo, prawo w miejscu standardowym. Tyle odnośnie wyglądu tego sprzętu. Oczywiście tak samo jak w innych narzędziach z tej dwunastowoltowej serii, które mieliśmy, na boku znajduje się wskaźnik naładowania akumulatora. I my co? My zaraz zmienimy sobie akumulator, bo drugi nam się już ładuje i przechodzimy do testu. Zaczniemy sobie od y, naszego wkręta dziesięć na siedemdziesiąt. Jak widzicie, bez najmniejszego problemu wykręcamy. Kluczyk trzynasteczka, nasze jedenaście na sto pięćdziesiąt.
No, drewno pęka, ale jedzie. Doszło do końca. S W pięć razy siedemdziesiąt oraz S W sześć razy sto osiemdziesiąt. U. I wykręcamy. Jak widzicie, też bardzo dużo zależy od wkręta, bo to jest długi wkręt, a mimo wszystko jedną ręką można go spokojnie wkręcić.
I co wam możemy, możemy powiedzieć? Eee, dało radę, daje w zupełności radę, jeżeli chodzi o wkręcanie różnej długości wkrętów. E, sto osiemdziesiątki, e, po e, małe wkręty, e, jeżeli chodzi o wkręty e, krzyżakowe, torksowe, e, śruby. E, jak widzieliście, śrubę bez najmniejszego problemu e, także było można wkręcić.
Największy problem mieliśmy z tymi śrubami krzyżakowymi, używając, że tak powiem, skrótu, no bo one są teoretycznie na bit P H.
Tak,
Natomiast praktycznie, słuchajcie, mieliśmy, mimo tego, że posiadamy kilkanaście kompletów bitów, mieliśmy problem z dobrania właściwego bitu do e, tych tanich chińskich śrub na wagę i to tylko świadczy o tym, że e, trzeba e, No trzeba na to zwracać uwagę, tak? E,
Tak, trzeba dopasować odpowiedni rozmiar z tego względu, że w, przy wkręcaniu także one nam przeskakują, więc no też musimy bardziej docisnąć, e, docisnąć śrubę.
Znaczy bardziej może precyzyjnie też trzymać i kontrolować, żeby nam nie uciekła, a tutaj ślizganie się było, e, że tak powiem, bardzo dobrze widoczne.
Tak.
Natomiast e, jakby wkręty e, S W też udowodniły, że przy dobrych sprzętach, żeby fajnie i wydajnie pracować, tak jak widzieliście, ten najdłuższy nasz e, wkręt był kręcony jedną ręką.
Jedną ręką, więc naprawdę no szacun.
Tak jest, więc dobre, e, dobre wkręty też nie obciążają tak maszyny i pracuje się nimi dużo wygodniej. Reasumując, e, mieliśmy tutaj dwa markowe e, wkręty, reszta to były, e, to wszystko były chińskie e, jakieś tam rozwiązania. I e, we wszystkim dało radę. Nie było tak, żeby na czymś się coś tam gdzieś wydarzyło, poza oczywiście problemami standardowymi, e, to które mieliśmy z tymi naszymi wkrętami na P H, to no to słuchajcie, do prac takich normalnych, mała, fajna, kompaktowa działa.
Poręczna. Nie, no bardzo, bardzo fajne, jeżeli chodzi, yy, no wiadomo, mała, z dużą siłą, e, więc jeżeli będzie, jeżeli będziemy potrzebować, bo musimy przykładowo poskręcać nawet szafki, jakiś regał, e, nie będzie najmniejszego problemu, na pewno ona sp-, się sprawdzi.
Tak jest.
Sami widzieliście, jaka jest jej moc, co ona potrafi, e, wkręcać śruby, wkręty różnego rodzaju, różnej długości, więc naprawdę myślimy, że będzie ok.
Tak, uważamy, że sprzęt jest zadowalający z fajnej póły cenowej, bo to jest koszt,
Koszt tego urządzenia to jest na stronie producenta to jest dwieście siedemdziesiąt cztery złote.
czyli wcale y, nie jakoś bardzo y, dużo. Y, mały, fajny, kompaktowy, słuchajcie, za rozsądne y, naprawdę pieniądze. Y, marka YATO jest, jak wiecie, marką polską, więc tutaj też y, wspieramy jakby lokalny przemysł. No i kolejną ważną rzeczą, myślę, o której należy wspomnieć, że nie jest to sprzęt do ciężkich prac jakichś ciesielskich, czy tam do wiercenia w ścianie, ewentualnie gdzieś tam podwiercić sobie w drewnie na spokojnie, w jakiejś płycie.
Mm. To tak, to jak najbardziej.
No i oczywiście wkręcać, tak jak widzieliście, spokojnie radził sobie nawet z tymi najdłuższymi wkrętami, więc tutaj jeśli chodzi o moc, to jest jej spory zapas.
Mhm. Tak.
Więc słuchajcie, no znacie naszą opinię. Jeżeli ktoś z Was korzysta z tego sprzętu, podzielcie się z nami, udostępnijcie, nie wiem, link bądź zdjęcia pod naszym materiałem, z chęcią na pewno zobaczymy, zapoznamy się z tym.
Tak jest. E, oczywiście zachęcamy Was standardowo do tego, żebyście odwiedzili naszego Facebooka, Instagrama i Twittera.
A także zapraszamy na nasze live'y, które są co niedzielę i w vlogi, które wpadają z Partyzanta w środku tygodnia.
Tak jest. Zachęcamy oczywiście do zajrzenia na nasz drugi kanał. Linki do wszystkiego macie w opisie pod filmem, a my na chwilę obecną kończymy. Pozdrawiamy Was serdecznie i widzimy się na pewno już wkrótce. Trzymajcie się, cześć.
Trzymajcie się, cześć!